Bitcoin reaguje na globalne zmiany makroekonomiczne i broni ważnych obszarów. W międzyczasie na wykresie pojawia się krzyż śmierci. Czy zagraża on cenie? Zapraszam. Siema, witam w kolejnym odcinku Kanga Trend, czyli analizy rynku krypto, gdzie spotykamy się co tydzień po to, żeby przeanalizować Bitcoina, Ethereum i wybranego przez Ciebie altcoina. Spotykamy się i rzucamy na wykresy okiem z trzech różnych perspektyw: technicznej, on-chain, no i naszych wybitnych Fire Charts. To z kolei powoduje, że tak skondensowanej wiedzy analitycznej, jaką serwujemy w tym programie, nie znajdziecie absolutnie nigdzie indziej. I wiemy, że to doceniacie, ponieważ licznik naszych subów wskazuje już czterdzieści pięć i pół tysiąca, więc naprawdę ogromną liczbę, ale mimo to wiem, że blisko trzydzieści siedem procent osób, które oglądały poprzedni film, nadal tego kanału nie subskrybuje, więc to jest dobry moment, aby suba wrzucić, zostawić łapkę w górę, komentarz taktyczny, a może merytoryczny, jakikolwiek tylko zechcesz. I pamiętaj, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. Po poradę zgłoś się do licencjonowanego doradcy lub po prostu wykonaj swój własny research, do czego będę Cię zachęcał poprzez konkurs, o którym na koniec tego filmu. Także jeżeli jesteś gotów, kawka w dłoń i ruszamy z wykresami. Zaczynamy oczywiście od Bitcoina, czyli od króla kryptowalut, do którego musimy przejść, żeby w ogóle móc mówić o jakichkolwiek altcoinach. No i widzimy, że Bitcoin w wyniku sytuacji makroekonomicznej, w wyniku ceł amerykańskich, podążył w dół i dotyka naszego szarego obszaru, tego obszaru, który wyznaczyliśmy na tym wykresie już przed dobrymi kilkoma miesiącami. To była strefa, która niegdyś była oporem. W późniejszym czasie zostawiliśmy ją tutaj, ponieważ istniało prawdopodobieństwo, że stanie się ona wsparciem i dokładnie to po wielu miesiącach w tym momencie się dzieje. Bitcoin nurkuje, dotyka dosłownie tej strefy, sięga poziomów około siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów, siedemdziesięciu czterech i pół tysiąca dolarów i próbuje odbić ku górze. Wiem, że w komentarzach pod niektórymi materiałami Kanga Trends niektórzy z Was mówili, że to są em, obszary, które są do osiągnięcia, no i brawo, faktycznie są. No oprócz tego widzimy, że na moim, na moim wykresie pojawiła się jeszcze dodatkowa linia. Tutaj mamy taką linię, linię trendu spadkowego, która ma już w zasadzie cztery potwierdzenia. Tutaj może mamy takie niepełne, ale i tak, i tak tych odbić jest kilka. No i widzimy, że Bitcoin niestety zmaga się z tą linią, nie potrafiąc jej przebić w tym wypadku od dołu. Tak długo jak jej nie przebije, nie możemy mówić o tym, że trend wzrostowy ponownie powraca. Ponadto warto zwrócić uwagę na to, jakich jeszcze obszarów Bitcoin broni. I tutaj przywołuję naszą trzystupięćdziesięciodniową średnią kroczącą, czyli bardzo ważną linię, która historycznie, jak wiemy, była istotną granicą pomiędzy hossą a bessą. Widzieliśmy, że ona udzieliła wsparcia dla Bitcoina już dwukrotnie w tej hossie, w trwającej hossie, przynajmniej hossie bitcoinowej, jak dotychczas wiemy, jak również całkiem nieźle spisywała się historycznie chociażby W momentach, kiedy, podobnie jak teraz, sentyment był dosyć mieszany i wiele osób mówiło o tym, że już mamy bessę, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy Bitcoin osiągnął swój pierwszy szczyt na poziomie około sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, zanurkował i właśnie w tych obszarach, nie idealnie odbijając się od tej linii, ale w jej obszarach znalazł wsparcie i spowodował, że w późniejszym czasie, w listopadzie, osiągnął nowe A T H. No, wracamy do tego, co dzieje się jednak obecnie. No i widzimy, że to wsparcie jest utrzymywane. Mamy podwójne wsparcie, co jest bardzo istotne. Mamy zarówno ten szary boks, czyli wsparcie horyzontalne, jak i średnio kroczącą. Średnio kroczącą na moment wyłączymy, włączymy sobie w tym momencie R S I i na R S I zauważymy, że e, mamy pewne zmiany, które postąpiły od wczoraj i są to zmiany notabene korzystne. Te spadki, które wczoraj wystąpiły, powodują, że rozbieżność na R S I jest e, nieco bardziej widoczna. W tym wypadku rozrysuję to na cenie. Może jeszcze zmienię kolor, żebyśmy mieli jasność co do tego, że mówimy tutaj o rozbieżności. I, i podkreślam, że nie mówimy tutaj o typowej dywergencji. No, y, używam tutaj takich y, różnorodnych słów, dlatego że dywergencja odnosi się do czternastodniowego okresu, natomiast rozbieżność sama w sobie no, mówi nam tutaj o tym, że po prostu jest różnica pomiędzy ruchem ceny, który obserwujemy tutaj, a ruchem wskaźnika. Widzimy, że wskaźnik porusza się ku górze, cena ku dołowi, jednocześnie przy wsparciu, więc przy bardzo mocnym regionie. Dodatkowo R S I widzimy, że dociera już pomału do tak zwanego obszaru nadmiernej wyprzedaży, w związku z czym ma w zasadzie w rękach wszystko, aby spróbować wypchnąć Bitcoina ku górze. No ale najważniejsze w zasadzie to, co powinniśmy sobie przytoczyć, to kondycja hash ribbons, naszego wskaźnika, o którym mówiliśmy przed tygodniami. No i zaznaczałem, że już dotychczas wskaźnik hash ribbons na wykresie Bitcoina pojawił się siedemnastokrotnie. siedemnaście razy, siedemnasty raz został wybity przed dwoma tygodniami. szesnaście razy, naprawdę szesnaście razy zwiastował on wzrosty, nawet pomimo lokalnych turbulencji. I aby sobie przytoczyć ten wskaźnik, zmieńmy sobie najpierw interwał na tygodniowy, ponieważ em, takie prognozy odnoszą się głównie do interwału tygodniowego i włączamy wskaźnik hash ribbons, ponieważ em, obecne spadki mogły spowodować to, że em, górnicy w tym wypadku niestety no, do biznesu będą dokładać, w związku z czym pojawi się kapitulacja. Jak się okazuje, sygnał zakupowy wskaźnika hash ribbons nadal jest utrzymywany i te lokalne fluktuacje, które obecnie obserwujemy, nie mają na niego żadnego wpływu. W związku z czym długoterminowo na Bitcoinie wygląda to bardzo obiecująco. Ponadto warto zwrócić uwagę, skoro jesteśmy już przy interwale tygodniowym, że rozświetliła nam się przy tym wsparciu dziewiąta świeca spadkowa wskaźnika T D Sequential, a ta świeca wskaźnika zawsze No albo prawie zawsze w zasadzie. Pamiętajmy o tym, że sprawdzalność analizy technicznej wynosi około siedemdziesiąt procent, więc bardzo często mówi nam o tym, że mamy do czynienia z punktem, z którego może nastąpić lokalny nawrót trendu. Więc wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Ale żeby nie było aż tak kolorowo, warto nadmienić, że na wykresie w poniedziałek pojawił się tak zwany krzyż śmierci. Czym jest krzyż śmierci? No widzimy przed sobą w tym wypadku wykres jednodniowy Bitcoina ponownie. I mamy dwie średnie kroczące. Zielona linia to dwustudniowa średnia krocząca, czerwona linia to pięćdziesięciodniowa średnia krocząca. W momencie, kiedy dochodzi do przecięcia pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej, która atakuje tą zieloną linię od góry, dochodzi do tak zwanego krzyża śmierci. Ten krzyż śmierci bardzo często w mediach rozpisywany jest jako jedno z najgorszych zdarzeń, jakie może się wydarzyć na rynkach finansowych, w tym także kryptowalutowych, które mo- może powodować, że po prostu spadki się pogłębią. No i jak się okazuje, w przypadku Bitcoina wcale tak to nie wygląda. I tutaj przygotowałem takie krótkie zestawienie w zasadzie wydarzeń sześciu krzyży śmierci, których doświadczyliśmy w ostatnim czasie, plus ten obecny. I widzimy na tym wykresie, że praktycznie za każdym razem, tutaj, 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 no tych punktów możecie już nie widzieć, bo zakładam, że tutaj akurat znajduje się okno ze mną w tym wypadku, ale wierzcie mi na słowo, w tym wypadku widzimy, że za każdym razem, kiedy Bitcoin doświadczał krzyża śmierci, następowa-, następowała konsolidacja i osiąganie lokalnego dna. I to było bardzo ważne. Nawet w sytuacji, kiedy mieliśmy do czynienia z bessą, kiedy tutaj w roku dwa tysiące dwudziestym drugim ten krzyż śmierci się pojawił, widzimy, że ta cena no, jeszcze troszeczkę postąpiła ku dołowi, ale mieliśmy konsolidację i dopiero później nastąpiły gwałtowne spadki. We wszystkich innych sytuacjach, w zdecydowanej większości, krzyż śmierci nie jest wcale taki straszny, jak go malują i w efekcie powoduje to, że rynki odzyskują siłę i w późniejszym czasie, przynajmniej w sytuacji na wykresie Bitcoina, rynek ponownie zaczyna wzrastać. Czas na Bitcoin Fire Charts, a tutaj widzimy w stosunku do wczorajszego dnia przynajmniej, że postępują pewne zmiany. Widzimy, że mieliśmy strefę oporu, która znajdowała się w okolicach osiemdziesięciu czterech, a nawet blisko osiemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów i ona wzniosła się nieco wyżej, ponad osiemdziesiąt pięć i pół tysiąca dolarów. Ponownie kolejny opór, który mamy w tym wypadku tutaj, który jeszcze wczoraj oscylował w okolicy osiemdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu, teraz jest już bliżej osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy czterystu, więc o cały tysiąc poszedł w górę. Widzimy także, że tutaj ponad bieżącą ceną, przypomnę, że niebieska linia wyznacza cenę Bitcoina, nie mamy aż tak silnie rozłożonych oporów. One są, występują, ale nie są to tak duże klastry, więc widać, że jest tutaj pewien potencjał do tego, aby Bitcoin gwałtownie i krótkoterminowo podbił. Widzimy też kwestie popytowe, czyli tutaj te nasze wolumeny, które znajdują się poniżej, one z kolei, jak zauważamy, no troszeczkę się rozwodniły. Widzieliśmy pewien klaster wolumenowy zakupowy, który wyglądał właśnie w ten sposób. Tutaj taka biała linia, którą aktualnie zaznaczam, i ona ustąpiła, natomiast została rozmieszczona pomiędzy różne poziomy. Nastąpiło takie rozwodnienie tego kapitału.
co powoduje, że ten blok zakupowy jest nieco szerszy i trudniej jest nam ocenić, od jakiej ceny dokładnie Bitcoin jest w stanie w tym wypadku odbić. Niemniej jednak widzimy, że popytu jest więcej niż podaży, więc rynek chce odbić. Oprócz tego warto zwrócić uwagę na C V D, a na C V D widzimy, że do wczoraj wieloryby grały pierwsze, pierwsze skrzypce. No, aktualnie nieco wycofują się z handlu, ale jak wiemy, no, na C V D często obserwujemy takie sytuacje chociażby tu, no chociażby tutaj, gdzie tymczasowo wieloryby się wycofywały, po czym ponownie wchodziły do gry. Oprócz tego widzimy, że detaliści również od wczoraj nieco z-, stali się zrezygnowani, ale podbija nam czerwona linia. Czerwona linia w tym wypadku to portfele, no, do których rzadko zaglądamy, bo są to portfele o wartości od dziesięciu do stu tysięcy dolarów, e, czekających na to, aby zakupić bitcoina w tym wypadku. No one stają się nieco bardziej aktywne i delikatnie podbijają ku górze. No i niespodzianka, bo dokładnie w trakcie nagrywania tego materiału Chiny wystosowały informację o tym, że nałożą kolejne cła na Stany Zjednoczone. No ale poniekąd mogliśmy się tego spodziewać. Czy zmienia to analizę techniczną? Absolutnie nie, ponieważ analiza techniczna polega tylko i wyłącznie na analizie wykresów. Także teraz przechodzimy do Ethereum. A o Ethereum będzie krótko i przede wszystkim strukturalnie. Widzimy, że Ether w ostatnim tygodniu, kiedy zmagał się tutaj z obszarem dwóch tysięcy, no niestety nie podołał tym wartościom. Mówiliśmy, że tutaj pojawią się pewne problemy dla Ethera, najprawdopodobniej nastąpi odbicie. No ale powiem szczerze, że Ether nawet nie zdołał dotknąć poziomu dwóch tysięcy, ponieważ zatrzymał się w okolicy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy dolary, więc troszeczkę mu tutaj zabrakło. No, czynniki makroekonomiczne spowodowały, że tendencja spadkowa na Etherze postąpiła i Ether aktualnie odbija się od obszaru, który jest wyznaczony tą horyzont, tutaj tą linią na poziomie tysiąc czterysta około dwadzieścia dolarów. No jest to linia, którą na tym wykresie zamieściłem też już bardzo, bardzo dawno temu, ponieważ ona jest skorelowana z tymi obszarami, które tutaj jeszcze przy wsparciu wskaźnika T D Sequential były wsparciami. Podobnie miało to miejsce jeszcze w dalszej przyszłości, na przykład tutaj, więc jest to logiczne miejsce dla krótkoterminowego odbicia w przypadku Ethera. Czy możemy mówić tutaj o jakichś dywergencjach? Oczywiście zerknę, sprawdzę, jak to wygląda na R S I. O dywergencji nie, ale Ether bardzo głęboko nurkuje do strefy tak zwanego, tak zwanej nadmiernej wyprzedaży, co może tym bardziej skutkować jego lokalnym odbiciem. Jeżeli chodzi o zakresy, do jakich Ether może dotrzeć, no to w tym wypadku, jeżeli miałby odbić, no to okolice tysiąc siedemset osiemdziesiąt dolarów to jest ten obszar, gdzie ponowny opór Ether może napotkać. Jeżeli natomiast pojawią się spadki, bo takie, takich nie możemy wykluczyć, no to tutaj już Ether może szukać wsparcia w okolicach tysiąc sto pięćdziesiąt dolarów, więc bardzo Bardzo nisko. Tymczasem Ether na fajerkach również nie ma nam zbyt wiele do powiedzenia. Widzimy strefę handlową, w której Ether aktualnie się porusza i wsparcie, które pojawia się dopiero, takie solidne przynajmniej, w okolicach tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów. I nosi ono w zasadzie wolumen około zero przecinek sześć miliona dolarów, więc wcale nie tak dużo. Co ciekawe, spójrzmy na C V D. W minionym tygodniu mówiliśmy o tym, że wieloryby były najbardziej zainteresowane zakupami Ethera. Aktualnie wieloryby, jak widzimy tą naszą brązową linię, totalnie z Ethera się wycofały, absolutnie go nie kupują. Natomiast podbija nam zielona linia. Zielona linia to te portfele, które w swoim balansie posiadają od tysiąca do dziesięciu tysięcy dolarów po to, żeby Ether zakupić. No i widzimy, że ich aktywność cały czas wzrasta i są to aktualnie przynajmniej jedyne portfele, które Ether zakupują. Przechodzimy do altcoina. Dziś Twoim wyborem jest Chainlink, czyli taka kryptowaluta, która w mojej ocenie wzbudza sporo niepewności. No i spójrzmy na to, co tutaj się wydarzyło. Już dawno, dawno temu zaznaczyliśmy ten szary boks jako taką naszą strefę wsparcia i strefę popytu dla Chainlinka. No i widzimy, że od tej strefy Chainlink faktycznie bardzo ładnie odbijał i szybował ku górze, ale ostatnie dni spowodowały, że Chainlink niestety ląduje poniżej naszej strefy popytu. Widzimy, że ten popyt nawet wewnątrz strefy występował. Widzimy to poprzez te knoty, poprzez te świece, które są bardzo cieniutkie w tym wypadku, te ciałka świec i wyciągnięte w strefie knoty. Widzimy to też tutaj taką chęć nawrotu trendu poprzez dziewiątą świecę spadkową wskaźnika T D Sequential, ale jednak na obecną chwilę to za mało, żeby Chainlinka wyciągnąć z sytuacji, z jakiej on się, w jakiej on się znalazł. Widzimy, że R S I również spadło dosyć nisko, dochodzi tutaj do granicy, do obszaru trzydzieści, dolnej granicy, więc jest na granicy tej, tej strefy nadmiernego wyprzedania, więc istnieje szansa na to, że Chainlink odbije. Ponadto de facto moglibyśmy teoretycznie tą strefę nieco poszerzyć i wskazać, że zasadniczo Chainlink nadal teoretycznie w tej strefie popytu się znajduje, ale ja wolę podejść do niego nieco delikatniej, nieco bezpieczniej. Jeżeli Chainlink ponownie podąży do tej strefy, do tego naszego szarego boksa i odbije się od niego i będzie spadał ku dołowi, dla mnie to będzie jasny sygnał do tego, aby Chainlinka sprzedać, ponieważ jego droga do okolic dziewięć tysięcy, przepraszam, dziewięć dolarów w tym wypadku najprawdopodobniej się rozpocznie, czyli do tych obszarów, które tutaj mamy o, wyznaczone tymi świecami, w tych miejscach, tymi dołkami, no i knoty tych świec sięgają nawet do ośmiu dolarów, więc naprawdę bardzo nisko. Jeżeli chodzi o ewentualny zakup Chainlinka, no to w tym wypadku czekałbym, aż on podbije ponad ten nasz szary boks i przetestuje go od góry. Dokładnie tak samo jak miało to miejsce, może wyłączę R S I, będziemy widzieć to lepiej. Dokładnie tak samo jak miało to miejsce tutaj, kiedy pokonywał tą strefę, wybijał ładnie ku górze, testował strefę od góry jako wsparcie i ponownie szybował. No w tym wypadku, jeżeli chodzi o Chainlinka, no ja trzymam ręce pod tyłkiem. Jeżeli chodzi o Chainlink na Fire Charts, no to widzimy, że pojawia się popyt, który jest w okolicach dziewięciu no, dziesięciu dolarów. Nieco niżej kolejny popyt jest dopiero w okolicach dziewięciu i pół dolara, więc no, dosyć nisko. E, oprócz tego widzimy strefę handlową, w której aktualnie Chainlink się porusza, no i to jest typowa walka pomiędzy bykami a niedźwiedziami. Warto jednak zaznaczyć, że jeżeli byki wygrają, no to podaż, która była rozmieszczona w okolicy piętnastu dolarów, została całkowicie usunięta. Przypuszczam, że ona może się w późniejszym czasie ponownie pojawić, aczkolwiek obecnie jej nie obserwujemy. Zwróćmy jeszcze uwagę na C V D i na to, które portfele zainteresowane są zakupami. Widzimy przede wszystkim pomarańczową linię, która gwałtownie nam wzrastała, nieco się wycofała i ponownie się wznosi. Są to detaliści, czyli te portfele, które posiadają w swoim balansie od stu do tysiąca dolarów po to, aby Chainlink zakupić. Oprócz tego widzimy purpurowe portfele, które tutaj w taki kanciaty sposób nam się cały czas jednak wznoszą, mimo tych fluktuacji lokalnych cały czas nam się wznoszą. No i to są portfele, które w balansie posiadają od stu tysięcy do miliona dolarów na zakupy. No i widzimy, że one w tym wypadku sterują rynkiem Chainlinka, więc wygląda to póki co krótkoterminowo, dla Chainlinka przynajmniej, lokalnie ok, w miarę ok. Reasumując, Bitcoin w średnim i w długim terminie dla mnie osobiście wygląda bardzo obiecująco. Ether krótkoterminowo, no ok, ale trzeba uważać. Najgorzej wygląda w tym wypadku Chainlink, który ma przed sobą bardzo ważny opór, do którego najprawdopodobniej podbije i należy obserwować, co dokładnie z ceną w tym obszarze się wydarzy. A jeżeli chciałbyś, żebym przeanalizował Twojego altcoina, bardzo prosta rzecz. Wystarczy, że zarejestrujesz się na Kandze, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu, przejrzysz te kryptowaluty, które tam mamy i wybierzesz tę, która najbardziej Cię interesuje. Pamiętaj tylko o trzech podstawowych zasadach. Po pierwsze, musi być to krypto z Kangi, po drugie, nie może być to K N G, po trzecie, nie może być to żaden memecoin. Także wiesz, co robić. Jeżeli chcesz zobaczyć jakąś konkretną kryptowalutę w kolejnym materiale, daj mi o tym znać w komentarzu pod tym filmem. Czas na przegląd rynku spot Bitcoin E T F w Stanach Zjednoczonych. A tutaj aktualizacja w stosunku do tego, co wczoraj wraz z Marcinem Walkowskim przedstawialiśmy na kwadransie z Kangą. No i widzieliśmy przede wszystkim, że postępują pewne wyprzedaże, ale te wyprzedaże nie są szczególnie wysokie. No, nieco wyższe wyprzedaże natomiast pojawiły się właśnie wczoraj. Ale mimo wszystko uspokajam, ponieważ pomimo tak negatywnego sentymentu, jaki jest aktualnie na rynku, widzimy, że te świeczki są znacznie niższe od tych, które obserwowaliśmy jeszcze przed kilkoma tygodniami. Więc w mojej ocenie E T F-y wyglądają w tym momencie bezpiecznie. Czas na analizę on-chain, a przygotowałem dziś dla Ciebie cztery wskaźniki. Na początek update dwóch wskaźników, które wystąpiły w poprzednim materiale, czyli przyjrzymy się portfelom z konkretnymi balansami bitcoinów. Na początek bierzemy pod uwagę portfele, które posiadają w swoim balansie tysiąc bitcoinów i więcej. I w minionym tygodniu mówiliśmy o tym, że tych portfeli przybywa i pomimo kondycji makroekonomicznej widzimy, że tendencja się absolutnie nie zmienia, że ten trend cały czas postępuje i jest on zdecydowanie wzrostowym. Oprócz tego, co dzieje się na portfelach z balansem dziesięć tysięcy bitcoinów lub więcej. No i tutaj w stosunku do minionego tygodnia widzimy ubytek i ten ubytek wynosi dokładnie jeden.
Przypuszczamy, że może być to redystrybucja, czyli te portfele, które posiadają dziesięć tysięcy bitcoinów lub więcej, ten jeden portfel, który nam w tym wypadku ubył, być może nie sprzedaje, tylko rozdystrybuowuje swoje zasoby właśnie tutaj. Oprócz tego możemy się też spodziewać, że po prostu te portfele z tysiącem bitcoinów więcej kupują. Kupują, bo rynek krwawi. Kolejny wskaźnik, który bierzemy na tapet, to sześćdziesięciodniowy skumulowany wzrost, czyli taki mój własny wskaźnik FOMO, który mówi nam o tym, gdzie są najczęściej szczyty hossy. No absolutnie w tym momencie o szczytach hossy mówić nie możemy, ale wskaźnik ten nosi ze sobą również inne informacje. I widzimy na nim w tym wypadku, że dotarł on do pewnych obszarów, które historycznie były obszarami odbicia. I to były obszary odbicia, które towarzyszą Bitcoinowi w procesie, który postępuje dokładnie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Za każdym razem w tym cyklu, kiedy Bitcoin do tego obszaru docierał, od niego odbijał. Widzimy, że tutaj następuje teraz nieznaczna akumulacja, że ten proces trwa, że tych odbić jest tutaj kilka i nie potrafi wskaźnik wybić ku górze, ale mimo to nadal znajduje się na wsparciu. Oprócz tego warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się na giełdach, ponieważ przy obecnych fluktuacjach jest to niezwykle istotne. W minionym tygodniu mówiliśmy o tym, że bardzo dynamicznie Bitcoina z giełd w ciągu jednego dnia ubyło. No teraz widzimy, że Bitcoina przybywa, ale te y, wpływy na giełdy nie są aż tak dynamiczne jak te ubytki, które obserwowaliśmy ostatnio. I nie sięgają one tych szczytów, które obserwowaliśmy w poprzednich tygodniach. Także pod tym kątem tragedia absolutnie nie ma miejsca. Czas na konkurs. Na początek zasady. Wybierz jedną z kryptowalut, którą przytoczyłem w dzisiejszym filmie, więc może być to Bitcoin, Ether albo Chainlink. Przedstaw swoją własną analizę z perspektywy technicznej, on-chain, Fire Chart, sentymentu, fundamentów, cokolwiek tylko zechcesz i absolutnie zgadzać się ze mną nie musisz. Autor tego komentarza, który w mojej ocenie będzie najciekawszy i zostanie zamieszczony do piątku do północy, zgarnie ode mnie dwadzieścia K N G. A zwycięzcą za poprzedni odcinek jest M B dziewięćdziesiąt cztery, który przeanalizował Bitcoina. Moje gratulacje, to nie pierwsze Twoje zwycięstwo. Zgłoś się proszę do supportu po odbiór swojej wygranej. To tyle na dziś. Jeżeli Ci się podobało, a bardzo wierzę, że tak, zostaw koniecznie suba, łapkę w górę, no i komentarz. I proszę oceń ten odcinek w skali od jeden do czterysta cztery, przy czym jeden to słabo miałko i jednak nie chcę Cię tu więcej widzieć, czterysta cztery to fantastycznie i chcę tego więcej. A jeżeli chcesz tego więcej, widzimy się za tydzień. Cześć!